Cześć, dzień dobry, witam serdecznie, Marcin Zarzycki z tej strony. Moi drodzy, o czym dzisiaj? Dzisiaj porozmawiamy sobie o uldze dla klasy średniej. Sporo już zostało powiedziane w tym temacie, sporo już zostało wyjaśnione, w cudzysłowie to mówię oczywiście. Natomiast dalej pojawiają się pytania, dalej pojawiają się wątpliwości, no i dalej jest ta jedna mała taka kwestia. Składać wniosek o rezygnację z ulgi dla klasy średniej, czy nie składać, kto go może złożyć i kiedy. Dzisiaj szybciutko postaram się tą kwestię wyjaśnić. Od czego sobie zaczniemy? Pierwsza rzecz, na początek najważniejsza oczywiście jest taka, że Polski Ład, nowe zasady rozliczania podatków, wynagrodzeń, składki zdrowotnej spowodowały to, że na umowie o pracę ta obciążenia publicznoprawne są generalnie wyższe. Dlaczego są wyższe? No bo jest składka zdrowotna, której nie możemy odliczyć od podatku. Żeby natomiast część osób nie poczuła tej straty, bym powiedział, związanej z podwyższeniem składki zdrowotnej, postanowiono wprowadzić pewne mechanizmy ochronne. Jednym mechanizmem ochronnym jest wyższa kwota wolna od podatku, o której mówiłem ostatnio na nagraniu dotyczącym P I T A dwa. Natomiast drugim mechanizmem ochronnym jest tak zwana ulga dla klasy średniej. I ta ulga dla klasy średniej, znowu podobnie jak kwota wolna, ma zrekompensować części osób to, że będą w skrócie płacić wyższe obciążenia publiczno-prawne. Na czym ta ulga dla klasy średniej polega? Otóż mówiąc w największym skrócie, dotyczy ona, czy polega ona na odliczeniu od dochodu, czyli od tego podstawy opodatkowania, czyli od tej kwoty, od której my wyliczamy podatek, polega na odliczeniu określonej kwoty pieniędzy co do zasady co miesiąc. Jakiej kwoty pieniędzy? O czym my tutaj mówimy? No już tutaj nie będę się pastwił, ale Ministerstwo Finansów przygotowało na taki dość niejasne i nieprecyzyjne wzory. Ja zaraz powiem to na konkretnych liczbach, więc nie będziemy się w te algorytmy tutaj bawić. Natomiast co jest ważne? Ważne jest to, że taka ulga dla klasy średniej przysługuje tylko dwóm grupom osób i tylko w określonym przedziale kwotowym. Czyli po pierwsze, komu przysługuje? To są pracownicy, czyli osoby, które osiągają dochody, przychody ze stosunku pracy i po drugie są to przedsiębiorcy rozliczający się na skali podatkowej. To już jest pierwsze ograniczenie. Jestem na liniówce, jestem na umowie zlecenia, już tej ulgi dla klasy średniej mieć nie będę. Drugie ograniczenie natomiast jest ograniczeniem kwotowym. To znaczy, że ulga przysługuje tylko w określonym przedziale kwotowym yy, dotyczącym przy umowie o pracę przychodów ze stosunku pracy, przy działalności gospodarczej dochodu z tej działalności gospodarczej. Natomiast zaczynając sobie od pracowników, to musimy powiedzieć, że aby pracownik korzystał z ulgi dla klasy średniej, to jego przychody roczne co do zasady muszą mieścić się w przedziale między sześćdziesiąt osiem tam czterysta dwanaście złotych a sto trzydzieści trzy tysiące tam sześćset bodajże dziewięćdziesiąt dwa złote.
Więc jeżeli pracownik mieści się rocznie w tym przedziale, to będzie mógł z tej ulgi skorzystać. Jeżeli w tym przedziale się nie mieści albo w dół, albo w górę, to ulga mu co do zasady przysługiwać nie będzie. Tak samo przedsiębiorca, z tym, że te kwoty, które tutaj mamy przy pracowniku do przychodu, przy przedsiębiorcy będą liczone jako kwota dochodu. No i teraz jak to ma działać w skrócie? W skrócie to ma działać tak, że my te kwoty roczne powinniśmy sobie podzielić na wynagrodzenie miesięczne. Czyli mówiąc w skrócie, jeżeli ja mam powiedzmy między sześćdziesiąt osiem tam a sto trzydzieści trzy, to muszę przełożyć to, ile mam mieć miesięcznie, żeby tą ulgę rozliczać. Czyli tutaj już nie wdając się w szczegóły, moje miesięczne przychody brutto ze stosunku pracy nie mogą przekroczyć kwoty, nie mogą być niższe niż pięć tysięcy siedemset jeden i nie mogą być wyższe niż jedenaście tysięcy sto czterdzieści jeden. Jeżeli ja miesięcznie w tym przedziale się mieszczę, to z tej ulgi będę mógł skorzystać. I przedsiębiorca tak samo, te same kwoty, tylko bierze pod uwagę, tylko bierze pod uwagę dochód, a nie przychód. No i to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że to wcale nie wygląda tak kolorowo, bo nawet jak my sobie popatrzymy, o rzeczywiście ulga dla klasy średniej, tutaj będę płacił mniej. Tak, tylko musimy pamiętać, że ulga jest w ten sposób skonstruowana, że ci, którzy mają najniższe te przychody, czyli tam na poziomie pięć tysięcy siedemset, to będą mieli jakieś śmieszne pieniądze. Ta kwota tej ulgi to wynosi tam, już powiem dokładnie, złoty dziewięćdziesiąt, prawda? Czyli tak naprawdę odjęcie od podatku to jest kilkadziesiąt groszy. Dalej, jeżeli im więcej my zarabiamy, im większe mamy przychody, to ta ulga nam troszeczkę w tym zakresie rośnie. Taki pik tej ulgi możemy zaobserwować tam w okolicach osiem i pół do dziewięciu tysięcy złotych i wtedy faktycznie ta ulga wynosi tam około stu dziewięćdziesięciu złotych miesięcznie, już odjęcia tak jakby od podatku, czyli do kieszeni zostaje sto dziewięćdziesiąt złotych więcej. Natomiast znowu, jeżeli przekroczymy ten próg graniczny, idziemy, mamy wyższe przychody, to ta ulga znowu nam spada i tak przy kwocie jedenaście sto czterdzieści jeden to kwota ulgi jest tam złoty dwadzieścia siedem, więc miesięcznie znowu kilkadziesiąt groszy nam tylko wychodzi. Więc jak ktoś jest w dolnych granicach albo w górnych granicach, to ta ulga praktycznie nie ma dla niego żadnego znaczenia. Jak ktoś jest mniej więcej w środku tej kwoty do ulgi, no to faktycznie tam no, około dwieście złotych maksymalnie miesięcznie taka osoba na tej uldze może zarobić. No i to jest generalnie taka informacja, jeżeli chodzi o samą ulgę. Natomiast teraz pytanie, które się pojawia, dlaczego jakiś pracownik, dlaczego dana osoba miałaby z tej ulgi rezygnować, prawda? Tu jest głośno się o tym mówi, złóżmy wniosek o rezygnację z ulgi. No ale pytanie, no skoro ja mam dostać, ma mi ta ulga być odjęta, czyli mam do kieszeni dostać więcej miesięcznie, to dlaczego miałbym z tego zrezygnować? No i tutaj odpowiedź generalnie jest taka, że w niektórych przypadkach faktycznie ta rezygnacja z ulgi ma sens. Po pierwsze, Ta rezygnacja z ulgi ma sens wtedy, kiedy ja na przykład wiem, że w skali roku kwotę ulgi przekroczę, czyli przekroczę te sto trzydzieści trzy tysiące złotych. Dlaczego? Dlatego, że załóżmy, że pracodawca w trakcie roku mi tą ulgę będzie liczył, bo miesięczne moje zarobki, przychody będą na to pozwalały. Na koniec roku okaże się, że ja tą ulgę przekroczyłem i co wtedy? Będę musiał te pieniądze oddać. No to zamiast skorzystać z tej ulgi, a potem oddawać coś na koniec roku, rzeczywiście faktycznie lepiej może być zrezygnować. Zresztą tak samo dla osób, które powiedzmy w niektórych miesiącach przekroczą te pięć tysięcy siedemset jeden, ale w większości miesięcy nie dojdą do tej kwoty i w tym przypadku te również będą musiały tą ulgę niejako zwrócić. Więc ważne jest tutaj przy decyzji o ewentualnej rezygnacji z ulgi, ważne jest to, żeby zweryfikować tak naprawdę, jak ja rocznie te przychody, jak one będą u mnie wyglądały. Jeżeli wiem, że przekroczą, no to a w ogóle ulga może nie być stosowana, jeżeli z automatu będą co miesiąc przekraczać, albo jeżeli wiem, że przekroczą, ale miesięczne wynagrodzenia są różne, to powinienem w tym przypadku co do zasady zrezygnować, czy zasadne jest zrezygnowanie. Natomiast jeżeli wiem, że moje przychody roczne w tym przedziale będą się mieścić i tak naprawdę ja nie przekroczę dolny próg, a nie przekroczę górnego, czyli mam w miarę stałe wynagrodzenie co miesiąc, powiedzmy na poziomie osiem tysięcy złotych, no to wtedy faktycznie z ulgi można korzystać i no nie ma przesadnych przesłanek do tego, żeby z tej ulgi w tym zakresie rezygnować. Natomiast oczywiście to jest perspektywa pracownika. Z perspektywy pracodawcy sytuacja wygląda nieco inaczej i faktycznie dla pracodawcy lepiej jest to, żeby pracownicy z tej ulgi jednak rezygnowali. I to nie dlatego, że pracodawca chce im dać mniej, chce im zapłacić mniej i tak dalej, ale dla pracodawcy jest zdecydowanie wygodniej, aby tą ulgę policzyć raz na zakończenie roku, niż liczyć ją co miesiąc, sprawdzać te przychody, weryfikować, wyliczać kwotę tej ulgi, w szczególności w przypadku A, kiedy te przychody są nierównomierne co miesiąc, albo B, pracownicy dostają na przykład jakieś premie, nagrody i w jednym miesiącu jest ulga, w drugim miesiącu nie ma ulgi, no to jest ciężki sposób do liczenia w tym zakresie dla pracodawcy. Także z perspektywy pracodawcy praktycznie w większości przypadków lepiej jest, żeby ta ulga żeby pracownicy taką rezygnację składali. Natomiast oczywiście, jeżeli mamy pracodawcę, gdzie pracownik mieści się w uldze, ma co miesiąc tyle samo, nie ma żadnych dodatków, bonusów, no to też taki duży problem w tym zakresie co do zasady nie będzie. Tutaj pojawiło się jeszcze ostatnio takie broszurka ministerstwa, gdzie ministerstwo stwierdziło, że pracodawca patrzy na tą ulgę nie tylko na przychody miesięczne, ale też ma liczyć ją narastająco. No to już jest jakiś absurd, no z tym to się ciężko tak naprawdę zgodzić. Formalnie, zgodnie z przepisami, pracodawca co miesiąc powinien patrzeć na kwotę wynagrodzenia i tą ulgę liczyć. Jak pracownik na początku miesiąca dostanie wynagrodzenie jedno, potem drugie na końcu, to od sumy tych przychodów liczymy ulgę. Jeżeli w pierwszym skorzystał, drugie że nie może skorzystać, no to musi w takim przypadku pracodawca w drugim tą ulgę odjąć. No i może mieć też sytuację odwrotną, w pierwszym nie mógł skorzystać, drugie powoduje, że mógł skorzystać, czy na przykład pierwsze poniżej pięć tysięcy siedemset, drugie już przekracza, no to wtedy jak najbardziej możemy tą ulgę pracownikowi, czy powinniśmy w tym zakresie rozliczyć. Czyli generalnie jest, założenie jest takie, że jak wiemy, co będzie, wiemy, jakie będą kwoty, wiemy, że będziemy w limicie, no ja nie widzę potrzeby, żeby składać rezygnację, na pewno z perspektywy pracownika i też z perspektywy w pewnym sensie pracodawcy. Jeżeli nie wiemy tego, mamy nierównomierne wynagrodzenia, no złożenie takiej rezygnacji jest jak najbardziej zasadne. Podkreślam jeszcze raz, złożenie rezygnacji z ulgi dla klasy średniej nie powoduje, że my te pieniądze stracimy. My i tak tą ulgę ewentualnie rozliczymy, tylko po prostu na koniec roku, a nie od zaliczek w trakcie roku. No, jest to materia ciężka, nie ukrywam, natomiast no, mam nadzieję, że te informacje, ta, ta, ta wiedza Wam się przyda. A jeszcze może jedną rzecz tylko dodam. E, oczywiście rezygnacja z ulgi dla klasy średniej, wniosek o rezygnację z ulgi dla klasy średniej możemy w każdym momencie złożyć, czyli możemy złożyć w styczniu, lutym i tak dalej, to jest dowolne i od następnego miesiąca, jak zrezygnujemy, ta ulga już nie będzie liczona. Natomiast w każdym momencie możemy też ten wniosek o rezygnację wycofać i potem ta ulga znowu liczona będzie. Więc mamy tutaj swobodę. Ktoś może mieć taką sytuację, że na początku ma nierównomierne przychody, potem będzie miał równomierne, więc jak najbardziej taką możliwość w tym zakresie mamy. No dobra, tyle, bo i tak miało być krótko, wyszło troszeczkę dłużej niż planowałem, ale mam nadzieję, że ta kwestia jest w miarę jasna. Sprawdźcie swoje przychody, zastanówcie się, jaką macie strukturę wynagrodzeń, czy łapiecie się rocznie w tą ulgę, czy nie będzie jakichś niespodzianek. Jak się łapiecie, nie będzie niespodzianek, zostajemy przy uldze, nie składamy wniosku. Jakby coś było nie tak, jakbyśmy wiedzieli, że te kwoty mogą przekroczyć, lepiej tą rezygnację złożyć, niż potem mieć niespodziankę w postaci tego, że będziemy musieli te pieniądze oddać. Tyle z mojej strony, do zobaczenia na kolejnych nagraniach. Pozdrawiam serdecznie.